Pytałam Was, jakie tematy by Was interesowały. Sporo osób odpowiedziało mi w komentarzach, że tematyka związana z dziećmi. Chciałabym się z Wami dzisiaj podzielić swoim doświadczeniem i swoimi przemyśleniami dotyczącymi pierwszych wakacji z dzieckiem. My z naszą Laurką jechaliśmy pierwszy raz za granicę, gdy miała dziewięć miesięcy. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo się tym stresowałam, więc wybór miejsca wakacji musiał spełniać kilka kryteriów. Po pierwsze, musiał być oddalony nie dalej jak dwie, dwie i pół godziny drogi samolotem. Razem z mężem wielokrotnie podróżowaliśmy do dalekich krajów i wiemy, jak bardzo jest to wyczerpujące. Niektórzy znoszą podróże w samolocie lepiej, inni gorzej. Ja mam problem ze spaniem w samolocie, właściwie to nie potrafię spać w samolocie. Źle też znoszę ten jetlag, gdy jest duża różnica czasu. Więc dotychczas, gdy lataliśmy czy to do Japonii, czy na Filipiny, to musiałam mieć ze sobą bardzo mocne tabletki nasenne, żebym w ogóle mogła jakoś odpocząć i funkcjonować na następny dzień. Dlatego wszelkie dalekie destynacje zostawiamy sobie na późniejszy okres, a tak do drugiego roku życia planujemy podróżować po Europie. Europa też jest piękna, ale wiadomo, różnie bywa z pogodą. Także u nas wybór padł na Grecję. Raz w dzieciństwie byłam przez chwilę w Grecji i wiedziałam, że jest to cywilizowany kraj, w którym pogoda jest raczej pewna. Oprócz kryterium odległościowym kraj musiał być bezpieczny, służba zdrowia na względnie dobrym poziomie. Jedzenie też musiało być odpowiednie, bo powiem Wam szczerze, że gdy byliśmy na Filipinach, to jedzenie nam bardzo nie smakowało i w sumie jedliśmy tylko ryż z czosnkiem. Zdarzało się, że obsługa nawet w takich sieciówkach podawała nam nieświeże owoce morza, także nie chcieliśmy podejmować takiego ryzyka z tak małym dzieckiem. U nas dziewięciomiesięczna córeczka już miała dość mocno rozszerzoną dietę. Też ją karmiłam, ale już od dobrych kilku miesięcy była przyzwyczajona do posiłków stałych, także ten aspekt kulinarny miał dla nas duże znaczenie. Kolejne kryteria, jakie musiały być spełnione, to godziny lotów. U nas niestety córeczka bardzo często się wybudza, właściwie to każdy dźwięk niestety ją wybudza, także ma dosyć płytki sen. Tylko chcieliśmy za wszelką cenę uniknąć ewentualnych wybudzeń jej ze snu, więc wszystkie takie nocne loty odpadały. Wiadomo też patrzyliśmy na lotniska w pobliżu, czyli w naszym przypadku w Krakowie, w Katowicach i w Rzeszowie. Mieliśmy też szczęście, że nasza koleżanka, którą poznaliśmy na wakacjach w Malediwach, zaczęła pracę w biurze podróży i po prostu poleciła nam hotel, który według niej odpowiedni dla rodzin z dziećmi. Udało nam się dostać ostatni pokój z widokiem. Właściwie dostosowaliśmy termin urlopu do tej oferty i z perspektywy czasu muszę wam powiedzieć, że byliśmy bardzo zadowoleni, że wybraliśmy właśnie ten polecony hotel.
Też z tego względu, że jak się później okazało, transfer do tego hotelu trwał około dwudziestu minut, także myślę, że rodzice tak małych dzieci wiedzą, jak cenny jest czas. Z doświadczenia wiedzieliśmy, że potrafią trwać nawet i kilka godzin, także tutaj te dwadzieścia minut były naprawdę zbawienne. Byliśmy pod koniec września i pogoda była idealna. My generalnie wolimy, gdy jest chłodniej niż upalnie, bo w chłodniejsze dni po prostu można cieplej ubrać dziecko, a przy takich ponad trzydziestostopniowych upałach po prostu się ono męczy. Ja sama bardzo nie lubię upałów. Od razu mi się robi słabo, zdarza mi się nawet stracić przytomność z tego powodu. Także takie tropikalne destynacje też zostawiamy sobie na później. Moją główną obawą dotyczącą wyjazdu, nie ukrywam, był lot samolotem. Sama w dzieciństwie i w sumie tylko w dzieciństwie miewałam problemy z zatkanymi uszami, które bardzo bolały, zwłaszcza podczas lądowania. Więc bardzo się tego bałam, bo o ile takie starsze dziecko jest w stanie jakoś to wytrzymać względnie cierpliwie, to z takim maluszkiem byłoby naprawdę bardzo ciężko i y, mocno się tym stresowałam. Czytałam wiele porad w internecie, <laughs> oglądałam sporo filmików na ten temat i na szczęście znajomi, którzy też mają dzieci, uspokajali mnie, że na pewno nie będzie tak źle, że takie małe dzieci dobrze znoszą lot samolotem. W dodatku ja wciąż karmiłam Laurkę, więc byłam nastawiona, że po prostu będę karmiła podczas startu, przede wszystkim podczas lądowania. Denerwowałam się, że moja córeczka niekoniecznie będzie chciała akurat wtedy jeść, a tak na zawołanie to ciężko zmusić dziewięciomiesięczne dziecko do jedzenia, ale finalnie muszę powiedzieć, że lot był idealny. Nasza córeczka była zachwycona, zafascynowana nowym miejscem, widokami. Mieliśmy super osoby obok siebie, takie dwie młode dziewczyny, które zagadywały do Lauruni, więc ona była zachwycona. Nie było żadnych problemów z uszami. Laurka była tak zajęta, że wcale nie chciała być karmiona. W ogóle nie płakała, mniej więcej w połowie lotu nam zasnęła. Po prostu spała, dopóki nie wstaliśmy z naszych miejsc. Nawet lądowanie jej nie wybudziło. Także muszę powiedzieć, że nasze doświadczenia z samolotem były naprawdę świetne. Jestem z tego przeszczęśliwa, bo gdybyśmy mieli kiepskie doświadczenia, to pewnie byśmy unikali podróży. Jeśli chodzi o hotel, to byliśmy w hotelu Aleksandra. Nieco droższy hotel, ale wydaje mi się, że generalnie ceny w tym roku były znacznie wyższe niż te, które były jeszcze w trakcie lockdownu. My zapłaciliśmy za siebie i za Laurę. Właściwie to Laura była praktycznie za darmo, dopłaty było chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. Ogólnie zapłaciliśmy około jedenastu tysięcy i wydaje mi się, że to jest bardzo dużo jak na Grecję. Trzy lata temu, gdy byliśmy na Malediwach, to płaciliśmy dziesięć tysięcy za dwie osoby. Co prawda wtedy skorzystaliśmy z oferty promocyjnej bo wybraliśmy się po prostu na taki last, last minute, a wiadomo, z dzieckiem nie chcieliśmy ryzykować. Ok, jeśli chodzi o hotel, to my byliśmy w opcji all inclusive i muszę Wam powiedzieć, że nigdy nie spotkaliśmy się z lepszym jedzeniem w opcji all inclusive jak w tym hotelu. Codziennie była kuchnia innej narodowości, obsługa była super miła, bardzo przyjazna dzieciom. Jedna kelnerka, jak się z nią żegnaliśmy, wręcz się rozpłakała, bo tak się związała z naszą córeczką. Gdy my chcieliśmy mieć chwilkę dla siebie, żeby w spokoju zjeść obiad, to obsługa zabawiała Laurusię, nosili ją na rękach. Naprawdę pod tym względem byliśmy zachwyceni. Nie ukrywam, że dla nas bardzo ważny jest widok z pokoju hotelowego. Wolimy dopłacić do pokoju z widokiem, zwłaszcza mając małe dziecko, bo jednak nie oszukujmy się, ale sporo czasu spędzałam z Laurką w pokoju. U nas niestety córeczka w przeciwieństwie do wielu dzieci nie potrafi spać na rękach. Próbowaliśmy ją uśpić na plaży pod parasolem, ale niestety nie było na to opcji, więc szybko wracałam z nią do pokoju. Gdy miała dziewięć miesięcy, to miała takie dwie stałe drzemki, czasami zdarzała się jej trzecia na spacerze. Także po każdym śniadaniu i po każdym obiedzie wracałam z nią do pokoju. Dzięki temu, że mieliśmy właśnie ten pokój z widokiem, to po prostu mogłam sobie w tym czasie odpoczywać na balkonie z pięknym widokiem. Przed wyjazdem nasza córeczka nie miała w ogóle żadnego doświadczenia z basenem, z pływaniem, chyba że liczymy malutką wanienkę, więc też zastanawiałam się, jakie akcesoria do pływania jej wybrać. Ostatecznie zdecydowałam się na specjalne koło z siedziskiem dla niemowląt. Początkowo Laurka nie była zachwycona, ale w sumie nie tym kołem, tylko taką nieco chłodniejszą wodą w basenie, w sam raz do pływania, ale dla takiego maluszka przyzwyczajonego do trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu stopni w wodzie to był mały szok, ale po krótkiej chwili przyzwyczaiła się do tej wody i naprawdę to były najsłodsze chwile. Najlepiej je do tej pory wspominamy, gdy pluskała się w tej wodzie, instynktownie kopała tymi nóżkami. Była zachwycona nowym doświadczeniem, także takie koło właśnie z siedziskiem mogę Wam polecić. Nam się sprawdziło. Rzeczy, które nam się również sprawdziły, był taki namiot na plażę. On nie był chyba przeznaczony stricte na plażę, ale gdy my leżeliśmy na leżakach, to rozkładaliśmy w dwie sekundy taki namiot, wkładaliśmy ten materacyk, różne interesujące dla naszej córeczki przedmioty, które nie są zabawkami, tylko takimi przedmiotami codziennego użytku. I ona po prostu sobie tam siedziała i bawiła. I potrafiła wytrzymać tak półtorej godziny, zajmując się sobą, wiadomo, z małymi przerwami. Więc naprawdę to plażowanie też wspominam bardzo dobrze. Nastawiałam się negatywnie i myślałam, że nic nie uda nam się kompletnie odpocząć i że bez sensu w ogóle płacimy za te leżaki, a rzeczywistość okazała się być znacznie lepsza. Z córeczką codziennie po południu chodziliśmy też na spacery.
Poznawaliśmy piękną okolicę. Muszę powiedzieć, że miejsce, w którym my byliśmy, czyli na Zakynthos, jest mocno turystycznym miejscem, więc trzeba było się dość sporo oddalić, żeby poznać to miejsce z takiej lokalnej strony, bo wokół hotelu były same takie sklepiki, stragany, restauracje, ale nas to niespecjalnie interesowało, więc kupiliśmy naszej córeczce składany wózek. Nie wliczał się jako bagaż, tylko był takim dodatkowym przedmiotem, który po prostu mogliśmy bez żadnych opłat przewieźć. Stawialiśmy w specjalnym okienku na lotnisku i odbieraliśmy od razu z samolotu. Nasz wózek, taki typowy spacerowy dla córeczki, jest bardzo duży i ciężki, jest takim wózkiem terenowym, więc kupiliśmy po prostu na O L X-ie chyba za dwieście złotych, na pewno nie więcej. Taki składany wózek, niektórzy go nazywają parasolką. Na co dzień rzadko z niego korzystamy, ale na takie wyjazdy naprawdę się super sprawdza. Nie wyobrażamy sobie nosić dziesięciokilogramowego bobaska na rękach. Wzięliśmy też ze sobą nosidło, ale w nosidle córeczka nie wytrzyma aż takich długich spacerów. W sumie ten wózek naprawdę nam się bardzo przydał. Odnośnie zwiedzania, to my odpuściliśmy totalnie wykupowanie dodatkowych wycieczek. Wiem, że dużo osób jest odważnych i razem z dziećmi intensywnie spędzają czas, ale my na pierwszy wyjazd chcieliśmy po prostu wrzucić na luz i odpocząć ile się da. Nie wynajmowaliśmy też auta, co przeważnie robiliśmy, bo nasza córeczka niezbyt dobrze znosiła w tamtym czasie jazdę autem. I niestety muszę Wam powiedzieć, że najbardziej traumatycznym wydarzeniem z całego wyjazdu był właśnie powrót z lotniska z Katowic do Krakowa. O ile w samolocie drogę powrotną przespała praktycznie całą, może przez pierwsze pięć minut startu była nieco podekscytowana, a później padła i spała przez cały lot, to niestety ta podróż samochodem z lotniska do domu była okropna, musieliśmy się zatrzymywać na stacji, bardzo płakała. Jeśli chodzi o zachowanie naszej córeczki na miejscu, to absolutnie nie mieliśmy żadnego problemu. Wręcz lepiej spała w hotelu jak w domu. Pod kątem jedzenia to byliśmy z niej bardzo dumni, bo bardzo chętnie próbowała różnych nowych potraw, chętnie zajadała się świeżymi, pysznymi rybami, także byliśmy bardzo zadowoleni z tego powodu. Stresowaliśmy się tym i ja nawet do walizki spakowałam parę słoiczków, tak w razie czego. Okazało się to totalnie zbędne, bo po prostu Laurka pięknie jadła nowe rzeczy i jej bardzo smakowały. Dzieci w tym wieku są już bardzo ruchliwe i ciekawskie, także wiadomo, te posiłki w restauracjach były szybkie. W sumie nie siedzieliśmy na żadnym obiedzie czy kolacji dłużej jak pięćdziesiąt minut, ale wiadomo, podróżowanie z dziećmi rządzi się swoimi prawami. Pocieszam się, że kiedyś będzie pewnie lepiej. Myślę, że rodzice powinni się ze sobą dzielić dobrymi doświadczeniami, żeby nie zniechęcać się do tego podróżowania, bo wiem, że niektórzy się boją i wolą unikać jakichkolwiek podróży. U nas okazało się, że ten cały stres był zupełnie niepotrzebny i loty samolotem były cudowne.
Być może odważymy się nawet dzięki temu na jakąś nieco dalszą podróż. Także dajcie znać w komentarzach, jakie Wy macie doświadczenia w podróżowaniu z dziećmi i czy planujecie w najbliższym czasie jakieś wyjazdy i dokąd, może się zainspiruję.